Dzień dobry, przedstawiam Państwu pompę własnej produkcji do traktoru C-360. Pompa ma dołożony regulator i centralne smarowanie. Pokażę Państwu teraz pracę tego traktoru na tej pompie. Wujek, zapal traktor. Traktor chodzi równiutko. Ma dołożone gaszenie elektryczne. Pokażę Państwu teraz centralne smarowanie, które jest dorobione, i gaszenie. A teraz spróbujemy przygazować. Rafał. Dobra. Pokażemy wolne obroty, że traktor równo pracuje. Wadą 60 było to, że gaz ręczny zawsze drgał i nierówna była praca tego silnika. Z tym regulatorem zderzak wolnych obrotów jest podparty. Wolne obroty są stałe, zawsze równo pracuje, gaszony jest elektrycznie. Pompa była testowana 2 lata, nawet w mrozy zapala bez zastrzeżeń. Praca, jak widać, jest równiutka. Jeszcze raz przygazujemy i zobaczymy, jak to pracuje. Śmiało, śmiało. Dobra. Dobra, a zgasimy. O. Dziękuję ślicznie za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam do rozmowy.